Małe, ale wariatka. Nie ma problema. Może się taką śpiew. Złota plaża pośród drzew. Wszystko dumne biedni. Przypomina przepiękni. Ucieczka do raju. Zajebisty ucieczka do raju. <laughs> Proszę.
Nothing is perfect, but your imperfections are quaint. And your love is worth it, and for that I will wait.
O kurwa, no!
And though you hate me,
Okay, what happened?
Getting white.
Straty muszą być w ekstremalnych sportach. Chciałeś być Supermanem? To nie jest takie proste.
Horse flying there.
Horse.
Horse.
If I break rank, it's a blood sport. But I understand I am all yours. I am a man. I'm on all fours, willingly down. Loving you. Loving you's a blood sport. Yeah. Fighting in a love war. Yeah.
Proszę dopływać.
Hello.
Although you love
And why you choose Philippines to make a documentary?
Why Siquijor?
Sure. Yes.
Because I was doing some research for a really nice place, a small island, but quite close to civilization and like city. So the Dumaguete is here. And you know, looking for nice people and things like that. I was reading on internet and there it is, Siquijor is the place.
Okay. So what?
I don't have to say anything, you know, just look at the people. <laughs> It's so nice. No, really, Filipino people should be example to the rest of the world how friendly and hospitable people can be.
Wow, that's so thank you.
Bravo!
How about the girls?
Beautiful! Dziękuję Ci, Panie, za ten dar, którym jest właśnie to spotkanie i ten wspólny posiłek. Dziękuję. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Smacznego!
Smacznego!
Smacznego! Wala ko kasabot.
<laughs>
3, 2, 1, go!
No i znowu wszyscy jedzą, a ja mogę sobie pociumkać.
Ano daw?
Albo powąchać.
Smakuje jak fasola. Yeah, it's very tasty, very, very.
Never been touched, but totally damaged.
But I tend to get married right away, you know.
Oh my god! Sweet 16! Last 5 years ago.
2 times less than me, so it's cool, you know.
You need help?
Can you take a picture?
Loving is a plus one. Yeah, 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 yeah.
Cześć, mój kolego. Jak tam hipopotam, zapraszamy na Filipiny. Tutaj jest bardzo piękna pogoda. I piękny widok, i piękne plaża. Proszę dopływać, ale zajebista impreza, normalnie masakra. Tutaj jest zajebiste. Wpadajcie na Filipiny. Polak potrafi. Ucieczka do raju tutaj.
Cześć, mój kolego.
Filipińczyk też potrafi. <laughs> Alvin potrafi. Pączek piszczy na dworze. Pączek piszczy. Jest godzina prawie 16. Wróciliśmy z plaży, trochę poobrabiałem filmy, ale dzień jeszcze jest długi, więc jedziemy do restauracji obwąchać tematy jedzeniowe. Czyli oni jedzą, a ja wącham. No i przenosimy się do Triad. Taram! Od kilku minut siedzę i próbuję wymyślić, jaką fajną historię opowiedzieć, żeby wplątać ją w te piękne okoliczności przyrody. I nic mi nie przychodzi do głowy.